Spray jest oczywiście używany, głównie jest to pomysł, który najbardziej rozwinął się właśnie w krajach skandynawskich z uwagi na wcześniej zapadający zmrok. I jak wiadomo, Volvo dba nie tylko o kierowców, ale także o pieszych, stąd pomysł na ten spray. Nie każdy lubi chodzić w kamizelce odblaskowej, a tym sprayem można spryskać zwykłe ubranie, które podczas słonecznego dnia nie odbija tego odblasku, który jest zawarty na odzieży, a w momencie zmierzchu po oświetleniu przez światła jadącego pojazdu natychmiast widać uczestnika ruchu niechronionego. Ten spray wystarczy gdzieś na około miesiąc, ewentualnie jeżeli wcześniej upierzemy daną odzież, wtedy trzeba będzie spryskać jeszcze raz. Spray można dostać w sieci sprzedaży Volvo Auto. Cena waha się w granicach 70-80 zł za opakowanie, które wystarczy, no myślę, że na rok wystarczy na pewno dla jednej osoby. No ale jeżeli kupujemy rower za 3000 zł, to spray za 80 zł, który może nam uratować życie, bo akurat żeśmy się wybrali na dłuższą wycieczkę, gdzie zapomnieliśmy zabrać ze sobą jakiejś kamizelki odblaskowej. Spray zawsze może być przy rowerze.